Halo, proszę pana, czy słyszy mnie pan? Halo, proszę pana. Przejmij głowę. Przyjmuję.
Na naszych służbach, na każdej zmianie ćwiczymy różne warianty, różne scenki dotyczące zdarzeń medycznych, ponieważ coraz więcej naszych wyjazdów do interwencji trafia się niestety do zdarzeń medycznych. Często musimy pomagać zespołom ratownictwa medycznego i karetkom. Plecak ratowniczy jest świetnym rozwiązaniem, gdyż ułatwia strażakom pracę podczas zdarzeń. W środku jest on podzielony na sekcje. Każda rzecz ma swoje miejsce dokładnie opisane, na przykład na skaleczenia, na udrożnianie dróg oddechowych, na oparzenia, podawanie tlenu. Wszystko jest na swoim miejscu, nie ma zbędnego szukania podczas udzielania pomocy poszkodowanym. Zaoszczędzamy wtedy dużo, dużo więcej czasu. Nawet dzisiaj w trakcie kręcenia tego materiału mieliśmy wyjazd do zderzenia, do kolizji dwóch samochodów, w której było po, była poszkodowana jedna osoba i musieliśmy udzielić jej pomocy medycznej. Byliśmy jak zazwyczaj pierwsi na miejscu zdarzenia, jeśli chodzi o wszystkie służby, i musieliśmy do czasu przyjazdu pogotowia ratunkowego zająć się osobą poszkodowaną i udzielić jej niezbędnej pomocy. W imieniu całej naszej Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Koszalinie chciałbym serdecznie podziękować firmie MedenInmed za udostępnienie, przekazanie nam tego tutaj oto widocznego plecaka ratowniczego, który, nie ma co się oszukiwać, jest niezbędny w naszej codziennej służbie.
Kierowco, pamiętaj, kiedy jedziemy do zdarzenia, staraj się nie przeszkadzać. Zjedź na bok, zrób nam miejsce. Korytarz życia ratuje.